Rozszerzone naczynka, rumień, teleangiektazje, wszelkiego rodzaju zmiany rubinowate, zmora zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Występują na skutek osłabienia naczyń krwionośnych, które ze względu na niedobory różnego rodzaju mikroelementów nie są w stanie wytrzymać ciśnienia naporu krwi, w efekcie czego rozszerzają się po to, żeby to ciśnienie wewnątrz obniżyć. W efekcie bardzo często pojawia się rumień na twarzy, bardzo często pojawiają się tak zwane naczynka, pajączki, teleangiektazje, wszelkiego rodzaju wynaczynienia. Często pojawiają się na skutek intensywnej zmiany temperatury, czyli ciepło-zimno w zimie, w sytuacji, kiedy na przykład udamy się do sauny, zdenerwujemy się po wypiciu alkoholu. No i teraz co z tym fantem zrobić? Często zastanawiacie się Państwo, jakie są najlepsze metody, najbardziej skuteczne pozbycia się czy wyeliminowania samego problemu rozszerzonych naczyń, ponieważ należy pamiętać, że rozszerzone naczynka czy sam rumień to nie jest tylko i wyłącznie problem estetyczny. On bardzo często nieleczony może przerodzić się w trądzik różowaty, czyli bardzo intensywny i trudny w leczeniu problem dermatologiczny. Trądzik różowaty, moi drodzy, może występować zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn już mniej więcej po czterdziestym roku życia. Często wiąże się z intensywnym leczeniem laseroterapią, kortykosteroidami, jak również i leczeniem miejscowym, czyli samym zamykaniem naczynek. Leczenie jest trudne, długotrwałe i często nie przynosi zadowalających efektów. A tak na dobrą sprawę wystarczy wdrożyć odpowiednią profilaktykę, odpowiednio zadbać o ściany naczyń krwionośnych, dzięki czemu uzyskacie rewelacyjne efekty i profilaktyka, którą zastosujecie w połączeniu z zabiegami estetycznymi, na pewno przyniesie rewelacyjne efekty. Co jest bardzo ważne? W momencie, kiedy przychodzi klient, pacjent na konsultację pod kątem terapii naczynek czy rozszerzonych naczynek, przede wszystkim musimy ocenić kondycję zdrowia, ponieważ bardzo często jako podłoże występowania rozszerzonych naczyń mamy różnego rodzaju zaburzenia zdrowotne organizmu. Może to być insulinooporność, cukrzyca, ponieważ problemy związane z glikemią organizmu wpływają niesamowicie na osłabienie i zwapnienie naczyń krwionośnych w organizmie, w związku z czym osoby, które mają problemy zarówno z insulinoopornością, jak i z cukrzycą, bardzo często narażone są na duże problemy właśnie z wytrzymałością naczyń krwionośnych. Mogą u nich występować obrzęki, mogą u nich występować żylaki kończyn dolnych, mogą występować obrzęki kończyn dolnych, jak również i pojawiać się na twarzy teleangiektazje i rozszerzone naczynka. Osoby, które mają problemy z tarczycą, wszelkiego rodzaju autoagresję, to też jest grupa osób, u których występuje duże ryzyko powstawania rumienia, jak również i rozszerzonych naczynek włosowatych na twarzy. No i znowu kolejne osoby, które są narażone na bardzo intensywne wyrzuty kortyzolu na skutek stresu, które mają niedobory witamin, u których występuje niski poziom witaminy C, czy generalnie niedobory witaminy z grupy B.
Ważne jest, żeby ocenić kondycję zdrowia, ocenić codzienne funkcjonowanie, zrobić często badania pod kątem ilości witamin, które w organizmie występują oraz ocenić ogólny stan i kondycję zdrowia. Często przed zastosowaniem czy wykonaniem różnego rodzaju zabiegów eliminujących rozszerzone naczynka polecamy zastosowanie preparatów na bazie diosminy, bardzo dużej ilości rutozytu, witaminy C, jak również i na przykład kremy, maści i preparaty do pielęgnacji domowej skóry z zastosowaniem czy z wykorzystaniem wyciągu na przykład z kasztanowca. Są to preparaty, które przede wszystkim wzmocnią nam ściany naczyń krwionośnych, czyli będziemy zapobiegać sytuacji, gdzie my zamkniemy jedne naczynka, a drugie naczynka za chwilę będą nam się rozszerzać, ponieważ tutaj to jest takie zamknięte koło, gdzie przez co bardzo często rezygnujecie z tego typu zabiegów, gdzie my zamykamy jedno naczynko, za chwilę osłabia nam się kolejne, kolejne się rozszerza i to jest taka troszeczkę syzyfowa robota. My zamykamy z jednej, a z drugiej strony organizm z nami nie współpracuje, w związku z czym warto zacząć właśnie terapię od wzmacniania organizmu, od wzmacniania ścian naczyń krwionośnych. Wtedy będziemy mieć pewność, że zabiegi, które wykonamy, będą szalenie efektywne i przede wszystkim długotrwałe. No więc, jeżeli chodzi o metody terapii, one muszą być dobrane pod kątem indywidualnych potrzeb organizmu. Często stosujemy zabiegi z wykorzystaniem I P L-a, D P L-a, laseroterapia, laser diodowy. Często możemy na przykład w przypadku trądziku różowatego też zastosować laser pikosekundowy. Zabiegi z wykorzystaniem kwasu azelainowego w przypadku trądziku różowatego. Świetnie sprawdzają się zabiegi łagodzące na bazie wyciągu z kasztanowca, na bazie olei konopnych, na bazie preparatów łagodzących, wszelkiego rodzaju wody różane, wyciągi z róży, które łagodzą nam skórę, łagodzą podrażnienia, no i co najważniejsze, będą redukowały jeszcze dodatkowo problemy związane z trądzikiem różowatym. Zabiegi z wykorzystaniem laserów czy I P L-a nie należą do zabiegów przyjemnych, niemniej jednak pozwalają nam skoagulować naczynko, pozwalają nam usunąć rozszerzone naczynia. Zabiegi z wykorzystaniem na przykład I P L-a pozwalają nam bardzo mocno zredukować rumień, poprawić napięcie, koloryt skóry. A dopiero potem będziemy w stanie popracować nad zagęszczeniem tej skóry i poprawieniem jej struktury. Co jest bardzo ważne, to stosowanie odpowiedniej terapii domowej, czyli dobranie takich kosmetyków, które będą przede wszystkim delikatnie oczyszczały skórę, nawilżały skóry, odbudowywały płaszcz hydrolipidowy, jak również i chroniły naszą skórę przed promieniowaniem słonecznym, czyli musimy niestety, moi drodzy, stosować filtry przeciwsłoneczne, minimum trzydzieści, a w okresie letnim nawet pięćdziesiąt. Osoby, które mają problemy z rozszerzonymi naczynkami, teleangiektazjami, jak również i trądzikiem różowatym, no niestety, moi drodzy, dla Was kąpiele słoneczne, chodzenie do sauny, wszelkiego rodzaju szoki termiczne, no niestety są delikatnie mówiąc przeciwwskazane, ponieważ wszelkie tego typu zabiegi, którym się poddacie, będą dodatkowo potęgować powstawanie rumienia i mogą przekształcić go w rumień utrwalony.
z którym będziemy mieć dodatkowo jeszcze większe problemy, żeby sobie z tą skórą poradzić. Oczywiście ruch, picie dużej ilości wody, dieta bogata w witaminy, uzupełnianie tych witamin na bieżąco, to jest również szalenie ważne. No i kolejna bardzo ważna sprawa, dobieramy sobie żele myjące, toniki oraz kremy do Waszego problemu skórnego. No na szczęście na rynku tych preparatów jest dużo, no nie wszystkie mogą być dobre dla Was, dlatego konsultacja z kosmetologiem jest tak szalenie ważna. A już za chwilę pokażemy Wam, jak przebiega proces zamykania naczynek z wykorzystaniem lasera diodowego i jak te skóra, czy w ogóle miejsca z rozszerzonymi naczynkami wyglądają przed i wyglądają po. Zapraszam serdecznie.